Siema Winter.
Siema Winter.
Witam was w naszym pierwszym odcinku.
W naszym pierwszym zagrajmy i let's playu o nazwie Duel of Champions.
Tak, a w przyszłości po pojawią się jeszcze także więcej let's play.
Mhm. Na pie w pierwszym odcinku zagramy po prostu sobie jeden na jeden.
Po, dla panu.
No, dla fanu taki sparing. Żeby
Winter, Winter oczywiście pokaże i wytłumaczy wszystkie, wszystkie w ogóle opcje gry i tak dalej. I w ogóle jak w grze, jak się gra,
Okej, no to ja zademonstruję pierw kartę, jak to wygląda bohatera. Każdy stwór kosztuje piąstkę, czyli jak chcemy lepsze stwory, tym więcej piąstek nam potrzeba.
czyli siłę.
Niebieska fiolka oznacza magię. Im lepsze czary chcemy rzucać, na przykład to, to jest bardzo fajne, to musimy mieć więcej magii i takie flagi, no to są łuty szczęścia. Łutów szczęścia na przykład nie mam, ale mam ten. On akurat jest słaby, więc mało kosztuje, ale jest dobry. Ja sobie zwiększę piąstkę oczywiście i mogę wystawić tak, albo to, albo teraz to. Muszę zastanowić się oczywiście. Wystawię tego.
To jest ghoul, tak zwany zombie dla mnie.
Tak, i to jest ko koszt many. Manę mamy tutaj to, to białe jedynka, biała jedynka i mana się zwiększa co turę o jeden i te niebieskie dwa na dole to jest, która jest tura w grze. I teraz tak, on kosztuje jeden, jeden pięści, piąstkę jedną. Ja zwiększyłem sobie piąstkę żeby, w następnej turze, żeby wystawić coś lepszego niż to. I ma dwa. Dwa to znaczy atak, jeden to jest odwet, czyli na przykład on mnie zaatakuje i nie zabije tego gula, to on mu odda. I dwa to życie. Okej, to...
Tak, a jak oczywiście każdy wie, każdy musi tutaj grać dobrze, żeby się dostać do lepszej ligi. Tutaj są też także takie turnieje, który, który bardziej mój kolega może wytłumaczyć, bo już chyba grał.
Nie grałem jeszcze turniej. Jeszcze nie grałem.
Ale a propos, a jeśli będziecie pewnie powiecie, ale wy przecież macie słabe konta, to nie są nasze pierwsze konta, my po prostu je założyliśmy po to, żeby wam pokazać, jak się gra w tą grę.
Tak, na, specjalnie dla let's playów, niki, w ogóle takie coś.
Oczywiście, żeby nie było tak, że nagle będzie, będziemy, na przykład ktoś będzie ze mną grał albo z Winterem i nagle powiedzą, o, o, to ten sławny gościu.
Marzenia. No dajesz. Zabij gula. A? Ja to zabiję. On miał pocisk, gdyby użył to, no to by mi zabił go, bo zadaje dwa obrażenia. Jak chcemy wygrać mecz, no to musi, bohater musi mieć poniżej zero albo zero życia. Musimy mu to życie zdjąć.
Okej, zabił mi go, tak się spodziewałem tego. <clears throat>
I teraz pakuję w magię i pewnie mój kolega już wie nawet co, co dla niego pewnie szykuje.
Kula ognia na pewno.
Dlatego pewnie będzie w swój om- super omega szyk będzie składał, ale on nie wie jednej rzeczy, której już jeszcze nie wyjawię.
Masz Armagedon.
Coś lepszego na latające.
Niszczyciel poszedł. Niszczyciel jest bardzo dobry, ma cztery ataku, dlatego jest dobry i trzy odwetu. Zaraz przyjdę, dobra?
Tak, bardzo silna karta.
Zaraz wracam. Ale pierwszy skończę turę. Mamy czas określony dwie minuty, tylko mamy na turę, więc lepiej ją zrobić teraz.
Winter jest bardzo silnym graczem, ale na razie dosta- dostaje po dupie, ale to się odwróci, zobaczycie.
Oj. Poszedł czar.
Jak pewnie widzicie, poszedł czar, który ulepszył mojego niszczyciela, co się stało oczywiście bardzo silny.
Ja ci go zablokuję. Nie będziesz atakować nim.
Tak, to jest bardzo wkurzające.
I wystawiłeś Ogara. Ogar będzie sprawiał problemy.
Bardzo duże problemy.
Ale ja go zabiję, a moja jednostka przeżyje. Bo jest odporna na odwet, niewrażliwość na odwet, czyli on mi zadał jeden obrażeń. Okej. Jedziesz. O, chyba wiem, co pójdzie zaraz. Coś bardzo niefajnego. Jeszcze nie na to. Moment. He. Pomniejszy żywiołak. Dlaczego tam? Hmm. Hmm.
Ty nie zapytacie, co ja takiego zrobiłem? Moja strategia.
<laughs> Moja strategia, lol. Dobra, zwiększę sobie piąstkę.
Jeśli, jeśli
Przesunąłeś się nim na bok. To.
mój kolega pewnie właśnie ma coś w talii, właśnie w, w ręce, co jest bardzo silne i może mi zdjąć mojego na hita.
Ale niestety powiem ci, że go nie mam w tym momencie.
I bardzo, Winter, bym był szczęśliwy, gdybyś mi powiedział, kie- kiedy
P, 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 P. Co kiedy?
go masz.
Niestety ja ci tego nie powiem. Okej, zrobimy taki trik ryzykowny. I ty...
I tak naprawdę nawet niepotrzebny. Winter, śpiesz się, śpiesz się. O, na hita. Czyli jedna karta, już nie muszę się jednej już obawiać.
Jeszcze mam dwie w ręku. Wiesz o tym? O, zabił mi za cztery. Nie będę się tutaj przejmował tym zbytnio. Kolejny, który ma cztery życia. E tam, co się będę przejmował taką kartką? Lilim. Lilim jest dobry, bo ma trzy ataku. I...
I jest bardzo wytrzymała.
No i osiem życia.
I jest całkiem ładna.
<laughs> Lol. Dobra, ja się tutaj muszę jakoś skontrować. Na pewno zabijesz ją. Okej.
Pamię- jeśli pewnie, pewnie piszcie w komentarzach, kto tutaj, kto tutaj źle gra.
Jak źle gra.
W komentarzach.
Okej. A kurde, przecież mi, ty mi go zabijesz. O, władca otchłani, koleś. Ale nie mam tej karty, bo użyłem na... tego żywiołaka. Kurczę. Kurczę.
Pamiętajmy, trolling nie działa.
No nie działa, bo nie mam tej karty.
No, Minter nie chce wyjść z tego stworka. Ciekawe dlaczego.
Dużo ludzi już wie dlaczego.
No dobra, kończ turę.
I teraz będzie boleś, boleśnie, ale...
Dobiorę sobie kartę. Żadna dobra karta mi nie weszła.
Ale te moje, moje dwie karty są bardzo silne i muszę zostawić, jakby to powiedzieć, bez skojarzeń, jedną dziurkę otwartą, żeby zadziałało.